A ja witam wszystkich bardzo serdecznie, oczywiście jestem znajomykrolika, to są Heroesy 3 Horn of the Abyss. Gdzie jest nasz Jeremy potężny? Proszę odbić garnizon i proszę tych wataszków. Co chłop tu w ogóle porekrutował? Kim ty w ogóle, kurwa, jesteś? Także no. Skipnij turę, skipnij. <laughs> Oślepił mi. Naprawdę jebut, dziękuję. Trzeba odbić nasz zamek potężny. Całe szczęście, że wróg w nim nie siedział. Może niepotrzebnie skipowałem. To po prostu trzeba wystrzelać. Namiot sobie zrekrutował. Może coś nam zbudował w zamku, może, kto wie. Może coś zostało zbudowane. Dzięki temu. Możemy to załapać. Dzień dobry. Kurwa. Tak, dobra. Potrzebuję uratować gołąbki. Czy mamy to wyleczenie? Nie, nie mamy. Oślepienie działa na nich. Rzućmy oślepienie na tego. 0-1. Ty, Nerida może go ściągnie. Ty, to było dobre. Mamy 27 ataku. Dawaj, dawaj! Trzaśnij diaboła! <gasps> Nerida ściągnęła diaboła! Niesamowite! Strzelców ubij? Dziękuję. Dobra, tam kuła, było mi na zamek wbijać? 5. No i elo. Jebut. Ty ściągasz tych. Jeden. Ty na razie czekasz. Ściągasz tych. Ty awk. Nerida dobija. Ty dobijasz tych. Ty dobijasz go. Majtek go dobija. Dobra, na ile ty masz blinda? Na 11 tur, a ty masz na 10. Czekajcie, to jest... Zrób defend, defend, defend. Wszyscy przeskipują jedną turę. I teraz budzimy diaboła, nie? Jeszcze możemy zrobić tak. Błyskawica. A błyskawicą zabijamy jednego. Łe, panie! Co chłop nosił ze sobą? No porąba... Co? Jakieś teleskopy! O, mistrz ziemi, zajebiste. <coughs> Dobra. O to chodziło. Co to jest? Zwiększa wiedzę bohatera o 1, zwiększa wiedzę... Nie, no useless. Zwiększa moc bohatera o 3. No, oczywiście, że to jest lepsze, lepszy naszyjnik. Ok. Zwiększa siłę o 6, o 4. No to to jest lepsze.
O. Co to robi? Zwiększa moc bohatera o 2, o 1. Ok. Zwiększa zdrowie wszystkich jednostek o 1. Szczęście i morale. To jest lepsze. A, czekaj, jeszcze za to. A to co robiło? Nie, to ja wolę to. O. A to zwiększa morale. Wyrzuć ten czar. Zwiększa pole widzenia o 1. No zajebiste. No teraz to my mamy bohatera, dobra. O, plus 1 do obrony. Okej. Czy tu rekrutujemy? Nie. Zawijamy stąd. Zawijamy stąd, idziemy ich wyjaśnić. Jezu, ale to było dobre. Teraz to ja mogę się tłuc. No i to mi się podoba. Zahacz o to. Zrekrutujesz tych, dorzucisz świeże oddziały naszemu temu, Jeremiemu i on już poleci tam do diabołów, do nich. Bo będzie nowy tydzień. Jep. O, możesz się nawet tutaj ustawić. Nawet możesz na to wejść. To jest 17. Dobra, poczekasz jedną turę. See, wleci nowy tydzień. Znowu imp chowaniec, super. Zrekrutuj wszystkich. No właśnie. Wyrzucisz ten swój kogiel-mogiel kulturowy. Upgrade'niesz ich. O, nie starczy im pewnie hajsu. Ewidentnie mi nie starczy hajsu. Jeremy gdzieś tu jest obok. Pójdziesz tak, posprzedajemy wszystkie surki. Bo już na razie nic upgrade'ować nie będziemy. Tego handlarza takiego wolno stojącego jest zawsze najlepsza wymiana. To nie wiem, bo chyba trzeba mieć 6 zamków z marketami, żeby był taki przelicznik handlowy jak u tego markeciarza. Nie ten zamek, ten zamek. Do rekrut... Gołąbki. Neridy. Te neridy ściągnęły arcydiabła. Proszę się nie śmiać. Proszę nie szkalować nerid, bo one są mocarne, tak? Mocarne są. Dorzuć mu jednostkę. A, tu miałeś jeszcze dwie neridy, trzeba je upgrade'nąć. No mniejsza. Ciebie, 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 ciebie. No. Dobra, i teraz tak. Artefakty, które się powtarzają i nie są mi potrzebne, tobie przerzucimy. Dostaniesz jakieś pierdolniczki, żebyś miał. O, oddajemy ci tą maczugę, fajna była. Dzięki. Okej. Jakbyś jeszcze zwolnił Jeremiego, żeby on mógł sobie latać. Dobra, teraz jak się dostać do tego knypka? Tędy jakoś. Okej. Tyle mi hajsu jeszcze zostało. Bogactwo. Odwiedziłeś? Odwiedziłeś. Przejdź sobie przez wiatraczek. Ty w sumie tym Alkinem to...
Nie wiem. Możesz znowu pod nie polecieć, czy coś. Jak już coś mamy robić, to będziemy upgrade'ować te gildię magów, żeby czary kolejne odblokować. Dobra, gdzie ten knypek jest? Panie, szyb do ludzi. Idziemy do niego. Już mamy takiego bohatera z takimi statystykami i tymi. Aha, my już tu byliśmy. Okej. Nieodwiedzone, dzień dobry. Kurde, nie złapię go. No happens. Zobaczymy, co jest w obozie uchodźców. Arcydiobeł! What? What? Tak wolno? Ej, ja tu nie odblokowałem tego nigdy. A, nie odblokowałem tego. Cholipka. Potrzebujemy dwóch rtęci. <laughs> Arcydiabeł tam jest. Z Afryko arcydiabła dają. 13. Nie wiem, czy się opyla. Ale no, <laughs> arcydiabeł z Afryko stoi. Dziękuję. No, to mi się podoba. Chłop, co chce uciekać, a nie ucieknie. Weź tu jeszcze szczęście podrzuć. Dzień dobry. Dzień dobry, witam. Co pan ma? Pan nic nie masz. Pan nic kompletnie nie masz. Znajomość dowolnej magii na poziomie trzeba od 1 punkt many, obrażenia o 20. No to i tak jest lepsze. Może to nawet bez strat się uda. Poczekaj sobie, poczekaj. Co on mu zrobił? Nie wiem, co to za czar. Oj, ty nie możesz w balistę strzelać. O, ty jeszcze masz arcylisza, no to cyk, arcylisza. Cerbera? Nie wiem. Czekasz. Działo chyba może balistę rozwalić, a ty możesz zabić jeden. No nie, Neridę mi ściągnął jakąś. Bandyta. Miał być bez strat. Czekasz, gołąbkiem coś poświrujemy. Albo Neridą też możemy. 5 zabijasz, okej, możesz ich zabić. Zabijasz 13. Jak staniesz tak, to nie powinien cię sięgnąć. Okej. Łatwo, 3 Neridy. Pani, co? Skąd oni takie te wszystkie artefakty mają? Ty, no co jest? Zmniejsza koszty poddania się, to jest do dyplomacji. Zwiększa broń o 5, mamy 6. Uncję siarki dziennie 1. Okej, to trzeba było dać temu drugiemu Alkinowi. Zmniejsza morale. Zwiększa morale o 1. Możemy tak zrobić.
Siłę i zdolność obrony bohatera o 2. Nie, no to chyba mam lepszy. Broń. Okej. 3 punkty many. No i zajebiście. Weź to jeszcze tego ludzika. Nie wiem, co to robiło. Dotykasz całunu ciemności, nagle teren wokół ciebie pokrywa gęsta ciemna mgła. Tylko twoje oczy mogą się przez nie... Aha, to przeciwnik nie widzi, co ja tutaj mam. Okej. Okej, spoczko. No nie wiem, no ale kinem będziemy tutaj biegać. Sobie. Coś jest? Nic nie ma, to jest przejście tylko od tej strony. Okej, to niepotrzebnie tu lecę. Do góry. Myślę, że ta armia już do końca nam styknie. Jeżeli chodzi o... Jeszcze to drewno może zahaczyć. To były niziołki, nie? Ale tych niziołków nie zbieramy. Gotujemy się, żeby dostarczyć najwyżej tam temu Jeremiemu jednostki na północ. Powiem wam, że początek kampanii był ciężki, ale powoli... Aj, to jeszcze wiedza była. Nie złapaliśmy wiedzy. O, stajni jeszcze nie odwiedziłeś. Cyk. Cyk do tego. Bo Alkin, nie wiem, czy Alkin też będzie awansował i przychodził na kolejny poziom. Nie, no w razie czego zrób ten zamek w Cytadeli, żeby też jednostki były. Jak się wyrąbiemy i stracimy wszystko, żeby było coś. Odwiedzone, złap to. Masz kamyk. Mistrz artylerii, cyk. Okej. Ty się przygotuj pod to. Jep. Prawda, teraz Jeremy stracił stajnię, ale myślę, że będzie spoko. Dobra, trzeba znaleźć, jak się dostać do... Dzień dobry, dziękuję. Trzeba się ogarnąć, jak się dostać do przeciwnika. On gdzieś w podziemiach miał siedzieć. Daj mi was. Daj mi wasz. Daj mi wasz. O, ciebie wrzuć, ciebie upgrade'uj i dorzuć was. Gołąbki, ciebie też upgrade'uj. Dorzuć Neridasa jakiegoś. Pyk, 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 pyk. Reszta zostaje, diabeł zostaje, zostaje, zostaje. Dobra, no i polecisz do Jeremiego mu podrzucić to, bo nic innego z tą nie możemy zrobić. Halo, ale jak się tam na dół dostać? Halo? Może ja czegoś nie odkryłem. Antymagia, no fajnie, tylko gdzie jest zejście do podziemi? Bo tu są podziemia, nie? No są, ewidentnie. Gdzieś tu na wyspie było, ta? Ta. Tu nie ma stoczni, nie ma stoczni, nie ma stoczni. Jak się dostać? Chyba że tu jest stocznia, tu jest latarnia morska. Wybrzeżem będziemy musieli jakoś biegać. Tu nie przejdziemy. Musisz wracać. To niepotrzebnie tu lecieliśmy. W prawo.
Daj sobie +1 do ataczku. Alkinem idziemy poskautować. Czekaj, byłeś tu? Nieodwiedzony, nie byłeś. Daj sobie +1 do mocy. Okej. Nolarzy, nie mamy na nich miejsca. Tu jest smok schowany. Możemy go w sumie możemy tego smoka chapnąć. Tu byłeś, ta? Dawaj. Ty no, ej, jak my mamy na drugą stronę się dropnąć do tego? Jak ja mam statek zwodować? Ty no, to nic nie ma. Co za oszukaństwo. Ty, było coś takiego... Pokaż książkę czarów. Przywołanie okrętu! Boże, co za dzban! Dobra, idź mu odnieś jednostki. Co to jest? Fontanna młodości. O, ty, dobra. Cicho. Zamieszkana przez smoka. Kurde, opróżnił smoka. Trudno, happens. Czekajcie, bo tu są skały, skały, skały. Tu i tak musimy iść do góry, żeby zwodować statek. Nie wiem, skąd mam ten czar przywołania okrętu, ale spoko. Teraz tak, to dawało siarkę, nie? To możesz mu wrzucić. Aha, to zamiast tego, no to wrzuć mu zamiast tego. Przerzuć was, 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 was i was. Diaboła chcemy za coś? Nie, bo będzie psuł moralki. Nie, nie ma sensu. I usuń się Alkin z drogi. Tak. Nowy tydzień. Zahaczysz o to. O, ale gdzie my możemy tu na ląd? Tu możemy na ląd zejść, nie? No i co, czekaj. Przywołanie okrętu. Jak nie zadziałało? O. Ładuj się na okręt i płyniemy. O, to jest chyba jakaś inna wyspa. Dobra, olać tą wyspę. Ma nawigację, to będziemy sobie dość szybko popierdzielać. To jest więcej surowców. Dobra, desantujemy się u typa, tu już nie ma na co czekać. Dzień dobry. Przejmujemy to w imię zająca. Tak. Dzień dobry. Jebut. Jebut. Dziękuję. Nie. 13 ifrytów tam chłop miał zgromadzonych. 105 tych chochlików. Co chłop narobił? Przejdzie tędy ten, kto ma brązowy kolor. No i cyk. Chcę tędy przejść. Dziękuję. Naszyjnik boskiej mocy. To chyba było dobre.
Zwiększa wszystkie... Uuu, panie. Dobre. Wszystkie statystyki. Daj w sumie expa, bo już hajsu nie potrzebujemy. Mam nadzieję, że nie przeszarżowałem i że... Espa jest takim czymś. Ty, ale jak tu przejść? Nie przejdę. O kurwa, ty, co tu chłopy porobiły? Ten mały fort jest chroniony polem siłowym. Wygląda na to, że przejść może wyłącznie dzięki berłu jednego z kregańskich przywódców. Mamy berło Kalcha. Teraz możemy znieść pole siłowe, okej. Przywódców. Aidena. Nie wiem, o co chodzi z tymi berłami Axisa. A, że wszystkich bohaterów po kolei. Dobra, dobra, czaję, czaję, czaję. Oni mieli te artefakty startowe, oni byli tak wykoksani. Chodzi o to, bo każdy z tych bohaterów wrogich, co nam biegał po mapie. Dobra, już czaję. Ty, zajebiste to jest. Dzień dobry. <laughs> Może w nawet nie mieście zamku. Pato, synek. Nie no, 6 diabołów. Jakby były arcydiabły, to bym się przestraszył. Najpierw pozbędziemy się tego typka. Dzień dobry. Dobra, teraz wszyscy skipują turę. Teraz wszyscy waitują. Teraz rzucamy czar błyskawica. Dziękuję. Dzięki czemu ty jesteś ostatni. A chyba nawet swojej tury nie doczekasz. Nie doczekał. Dzień dobry, gratulacje, zdobywasz Black Barn i odnosisz zwycięstwo. Pewnie w sumie mogłem trochę bardziej potryhardzić tą mapę i pozbierać jeszcze statystyki na koniec. Mogłem to jeszcze bardziej, ale...
Niedobitki demonicznej armii zostały zepchnięte z powrotem do morza!
Ja!
<laughs> Z tego zwycięstwa byliby dumni nawet najwspanialsi dowódcy. Garstka żołdaków i dzikusów dobrze poradziła sobie z Kriganami. Szkoda jedynie, że nikt nigdy się o tym nie dowie. Jeremy stał nad brzegiem morza, wspólnie z walczącymi świętując zwycięstwo! Jego radość była jeszcze większa z uwagi na to, że szybkie i solidne krigańskie statki pozostały zacumowane w nienaruszonym stanie.
Boże, ten lektor jest genialny.
Natychmiast kazał je załadować, a niedługo potem, zebrawszy załogę, wyruszył w drogę. Będąc na pokładzie i wpatrując się w znikającą wyspę, Jeremy przypomniał sobie, że nigdy nie zapytał Alkina o to, kim naprawdę jest i co robił na tej wyspie. Jednakże od razu odrzucił te myśli, wszak czekały na niego nowe, nieznane przygody.
Yeah! To co, kampanię już skończyliśmy tą? Poziom trudności. Wpisz swoje imię.
Zając. Piracką banderą. Kasuj, wyjdź. A, skończyliśmy pod piracką banderą. Łe, myślałem, że będzie więcej misji pod to. No dobra, no w sumie tylko na ostatnią misję sobie obniżyliśmy poziom trudności, ale poważnie, bo tam już trzeba było tak tryhardzić, ale kurde, gdybym wiedział, że to wystarczy tych trzech bohaterów, myślałem, że on będzie cały czas rekrutował z zamku te jednostki. I będzie problem, że ja będę mu rozbijał armię, tracił, on będzie kolejną dosyłał, to wystarczyło rozbić to, co on ma. To kurde, niepotrzebnie się poddawałem, może było po tryhardzie. No dobra, mniejsza o to. Pytanie, czy chcecie kolejne kampanie? Myślę, że nie od razu, pewnie za jakiś czas do tego wrócimy, żeby nie było przesytu. Ty, ale mi się podobało, to są jeszcze dwie kampanie. Tu mamy postrach, też Jeremy. Róg otchłani został ukryty przed śmiertelnikami. Bidley musi zająć miasto. Nie, to mam jakiegoś Bidleya. Ale też piratami biegamy, a tu mamy róg otchłani. Dwaj bracia Bidley i Jeremy. Okej, czyli teraz rozumiem, że to była pierwsza, to jest druga, to jest trzecia, bo tu jest Bidley i Jeremy, tak? Tu byliśmy Jeremy, a tu będziemy jakimś Bidleyem. No to byśmy musieli postrach mórz w następnej kolejności robić. Dobra, ty, ale zajebisty Jezus, jak kocham te heroski, kiedyś się cały czas to grało na hotseacie ze znajomymi, a kiedyś to było. Dobra, mam nadzieję, że seria wam się podobała. Ja sobie mega przypomniałem, jak się w to gra, więc myślę, że następne serie będą już bardziej dynamiczne. Ja byłem oczywiście Zając, cześć, trzymajcie się, na razie.